Dzień dobry, witam Państwa serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dalej zajmuję się podstawami mikroekonomii. Dzisiaj chciałabym powiedzieć kilka słów o innych przykładach zawodności rynku i roli państwa w biznesie. Otóż konkurencja rynkowa tworzy bodźce do wdrażania nowych technologii, bo firmy mogą osiągać większe zyski, znajdując sposób na obniżenie kosztów produkcji lub poprzez oferowanie klientom dóbr o pożądanych przez nich cechach. Dlaczego więc sektor prywatny nie inwestuje dostatecznych środków w innowacje? Otóż nowe technologie gwarantują przewagę nad konkurentami i osiąganie zysków nadzwyczajnych, ale przez pewien czas to gwarantują. Gdy konkurenci szybko kopiują nowe rozwiązania technologiczne, to firmy, które te rozwiązania wdrożą, są zniechęcone do dalszego rozwoju technologicznego, do rozwijania nowych technologii, bo ponoszą wysokie koszty na wprowadzenie tej technologii, ale zyski otrzymują stosunkowo relatywnie niskie i to w krótkim czasie, bo te firmy konkurencyjne będą miały dostęp do technologii opracowanej przez daną firmę, będą wytwarzały podobne produkty. Badania ekonomistów wskazują, że firma wdrażająca nową technologię jako pierwsza, ten pionier, wykorzystuje od 1/3 do połowy łącznych korzyści ekonomicznych związanych z daną innowacją, podczas gdy resztę uzyskują inne firmy, które decydują się wdrożyć tą innowację, naśladowcy i użytkownicy nowych wynalazków. Oczywiście występują pozytywne efekty zewnętrzne nowych technologii. Korzyści społeczne innowacji są równe sumie wartości wszystkich pozytywnych efektów zewnętrznych związanych z nową technologią lub produktem, na których mogą skorzystać inne firmy lub społeczeństwo jako całość oraz wartości prywatnych korzyści otrzymywanych przez firmę, która opracowała nową technologię, dobro lub usługę. Jest to tak zwana stopa zwrotu, oczekiwana zysk z wdrożenia projektu dla tej firmy. Pozytywne efekty zewnętrzne to korzystne efekty uboczne działalności konkurencyjnego podmiotu, osoby, firmy, organizacji non-profit lub państwa uzyskiwane bezpłatnie przez strony trzecie. Na przykład porządek w pokoju w akademiku robi to jedna osoba, która mieszka w tym pokoju, ale ma korzyści dla siebie, bo mieszka w czystym, ale inni też korzystają, współlokatorzy, ponieważ również mają czysty pokój.
Dlaczego warto inwestować w kapitał ludzki? Tak jak warto inwestować, jak podałam wcześniej, w technologię? Otóż działalność inwestycyjna wiąże się z akceptacją mniejszego lub większego ryzyka, bo nie wiadomo, czy korzyści się pojawią, a z wydanych na tą inwestycję pieniędzy będą zwroty. Edukacja według ekonomistów to inwestycja, która opłaca się zarówno jednostce, jak i państwu. Na przykład wynagrodzenia bardziej wykształconych są wyższe. Stopy zwrotu z inwestycji w edukacji w Polsce czy w USA są wysokie. Są one dodatnie przede wszystkim i są uzyskiwane głównie przez pracowników, są więc prywatnymi stopami zwrotu. Co uzyskuje społeczeństwo dzięki inwestycjom w edukację dokonywanym przez konkretną osobę? Otóż uzyskuje to, że gospodarka się rozwija, lepiej wykształcony pracownik pracuje wydajniej, może też pracować szybciej. W wielu krajach społeczna stopa zwrotu z nauki jest dodatnia. Pozytywne efekty zewnętrzne edukacji obejmują m.in. lepszy stan zdrowia, niższy poziom przestępczości, czystsze środowisko i bardziej stabilne, demokratyczne rządy. Korzysta i jednostka i społeczeństwo na inwestycji w edukację. Więc wiele krajów decyduje się finansować edukację na poziomie podstawowym, średnim i wyższym. Inne przykłady pozytywnych efektów zewnętrznych to na przykład technologiczne, najbardziej proste, widoczne, ale nie jedyne przykłady pozytywnych efektów zewnętrznych. Innymi są szczepienia, które chronią i osobę zaszczepioną, ale też inne osoby, które nie mogą się na przykład zaszczepić, bo mają skutki uboczne, a korzystają z odporności populacji. Modernizacja, renowacja domów w sąsiedztwie zwiększa wartość tych odnawianych nieruchomości, ale powoduje to, że ceny nieruchomości w obrębie również rosną. Państwo może ingerować, by przedsiębiorstwa generujące pozytywne efekty zewnętrzne mogły przejąć jak największą część korzyści dla siebie, ale też by zapewnić korzyści społeczne. Z tego tytułu też na przykład finansuje państwo szczepienia. Występuje również na rynku dobra publiczne, które są na pewno, świadczą o roli państwa w biznesie i świadczą o zawodności rynku. Dobro prywatne to na przykład kawałek kęs pizzy. Może zjeść go tylko jedna osoba. Kawałek kęs pizzy to produkt łatwy do zidentyfikowania i wyodrębnienia. Kto płaci, ten ma, nikt inny. Dobra publiczne mają dwie główne cechy. Nie ma możliwości wykluczenia kogokolwiek z ich konsumpcji.
nie da się lub jest to zbyt kosztowne, aby wykluczyć kogokolwiek z ich konsumpcji, albo nieracjonalne, na przykład zabronienie skorzystania z danego dobra lub usługi, na przykład obronie kraju, tutaj można powiedzieć, przez państwo. Każdy ma tą obronę kraju gwarantowaną przez państwo, nawet jeśli nie zgadza się z polityką albo wydatkami na obronę. I po drugie, konsumpcja ma charakter nierywalizacyjny tego dobra publicznego. To znaczy, każdy może z tego dobra publicznego korzystać bez uszczerbku dla nikogo innego. Czyli na przykład jeden ogląda telewizję, może i drugi, trzeci, piąty i dziesiąty oglądać człowiek telewizję. Gdy jedna osoba korzysta z dobra publicznego, to inne też mogą z niego korzystać. Nie ma to żadnego negatywnego wpływu na użyteczność któregokolwiek z konsumentów. Na rynku istnieją również dobra, które mają charakter taki mieszany. Ekonomiści nazywają je mieszanymi dobrami publicznymi, ponieważ charakteryzują się one tylko jedną cechą dobra publicznego. Czyli na przykład można kogoś wykluczyć z konsumpcji, albo konsumpcja zaczyna mieć charakter rywalizacyjny. Cechy dóbr publicznych wskazują na to, że większość z nich musi być dostarczana lub finansowana przez państwo. Pozytywne efekty zewnętrzne i dobra publiczna to pojęcia ściśle powiązane, tak więc z reguły analizuje się je łącznie. W aspekcie dóbr publicznych występuje problem gapowicza. Ogólnie rzecz ujmując, jest to taki problem, kiedy ktoś korzysta z danego dobra publicznego, nie ponosząc kosztów z tego korzystania, nie płacąc, mówiąc w cudzysłowie, za to dobro. Rola państwa w finansowaniu dóbr publicznych ma na celu zapobieganie tym gapowiczom, których wymieniłam wcześniej, i dzieje się to na przykład przez system podatkowy. Wprowadzone podatki powodują to, że na przykład z podatków finansowana jest budowa dróg publicznych, a z tych dróg korzystają wszyscy i podatki muszą płacić też wszyscy. Niektóre dobra publiczne są częściowo płatne, na przykład park miejski, korzystanie z niego jest bezpłatne, ale na przykład parking przy parku czy też tereny piknikowe już są płatne. Czasami presja społeczna, apele eliminują gapowiczów. Na przykład sąsiedzki taki patrol po zmierzchu, żeby zapobiec przestępczości w terenie zamieszkania, czy też jakaś odnowa, dbanie o tereny zielone obok terenu zamieszkania, to biorą się za to sąsiedzi i zmuszają świadomie bądź też nieświadomie, podświadomie osobę, która się uchyla od pracy przy tym, również do tego, żeby zaangażowała się i żeby przestała być gapowiczem, bo z tego korzysta.
Występują wspólne zasoby i strategia wspólnego pastwiska i tragedia wspólnego pastwiska, przepraszam, wśród dóbr publicznych. Występują one wtedy, kiedy mamy do czynienia z czystymi dobrami publicznymi, na przykład park miejski, z dobrami prywatnymi, na przykład kawałek kęspizzy i z dobrami mieszanymi. Dobra publiczne, które charakteryzują się rywalizacyjnym charakterem konsumpcji, ale nie można nikogo wykluczyć z ich konsumpcji, na przykład ławica ryb. No i tutaj ta tragedia wspólnego pastwiska polega głównie na tym, mówi głównie o tym, kto ma więcej, prawda? Na przykład na tym łowisku niektóre kraje mogą wyłowić więcej, niektóre mogą wyłowić mniej, oceany są wspólne, ryby są wspólne, nie ma tego podziału, więc no tutaj państwo wprowadza przy tych rybach na przykład zakazy połowu, ograniczenie połowu, gdy jest spadek populacji ryb i tak dalej, czyli ingeruje państwo. Państwo więc ingeruje na różnych szczeblach i przy różnych dobrach i na całym rynku, można powiedzieć. Fuzje przedsiębiorstw. W ekonomii występują trzy główne pewniki. Otóż konkurencja zapewniająca konsumentom niższe ceny i szeroką gamę innowacyjnych produktów jest korzystna dla konsumentów i społeczeństwa. Po drugie, produkcja na dużą skalę może znacznie obniżyć koszty przeciętne, a po trzecie, rynki w świecie rzeczywistym są rzadko doskonale konkurencyjne. A w rezultacie politycy gospodarcy czy muszą określić, jak bardzo należy interweniować, aby zrównoważyć potencjalne korzyści wynikające z dużej skali produkcji z potencjalną utratą korzyści, która może wystąpić przy powiększaniu się, rozrastaniu się firm. A firmy zwiększają się, rozrastają poprzez fuzję. Fuzje przedsiębiorstw mają miejsce wtedy, gdy dwa dotychczas odrębne podmioty łączą się w jeden. Gdy jedna firma kupuje inną firmę, to już jest przejęcie. Przejęcie nie zawsze prowadzi do likwidacji wykupionego podmiotu. Przejęta firma może działać na dotychczasowych zasadach, pod dotychczasową nazwą, jednak już ma przejęte i firmy, które połączyły się, wystąpiła między nimi fuzja, mają wspólnych właścicieli. Fuzję i przejęcie najczęściej analizuje się dlatego razem. Urzędy państwowe wyspecjalizowane w Polsce Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, Międzynarodowy Urząd to Komisja Europejska, mogą albo przyjąć fuzję, albo tę fuzję zawetować. Oczywiście prywatne firmy mogą w sposób dowolny decydować o swojej działalności, ale już o fuzjach i tych przedsiębiorstw decydują, czy też pomogą zdecydować urzędy nadrzędne.
Współczynnik koncentracji mierzy łączny udział w rynku lub procent całkowitej sprzedaży danej gałęzi największych przedsiębiorstw działających na tych rynkach. Od 4 do 8 firm jest to głównie. Wykorzystanie współczynnika koncentracji pozwala ocenić to, na ile ewentualne decyzje podejmowane przez urzędy antymonopolowe są oparte na racjonalnych przesłankach. Więc tutaj można też wyliczyć indeks HHI Hirschfelda-Hirschmana. Liczy się go, sumując kwadraty udziałów w rynku wszystkich firm działających w danej branży, a pozwala on uzyskać obraz koncentracji produkcji lub sprzedaży całej gałęzi. Te współczynniki są skomplikowane, liczy się je dość trudno. Przykład podam na patronacie, jeśli mój patronat w ogóle ruszy. Polityka antymonopolowa występuje, stara się przyjmować nowe kierunki działania. Te nowe kierunki opierają się na założeniu, że analizowanie gałęzi jest dobrze zdefiniowane, a jedyne pytanie, które występuje, dotyczy podziału produkcji między podmioty w tej branży. Nowe kierunki polityki antymonopolowej wykorzystują również założenie, że warunki konkurencji w różnych gałęziach są do siebie podobne na tyle, że podjęcie decyzji o fuzji lub przejęciu, żeby tą decyzję podjąć, wystarczy znajomość jednej z dwóch miar koncentracji produkcji rynkowej. Ale te założenia rzadko są prawdziwe i działają urzędy antymonopolowe, dlatego żeby ten rynek trzymać, mówię w cudzysłowie, w ryzach. Rynek wąsko zdefiniowany to rynek bardzo skoncentrowany, a rynek szeroko zdefiniowany jest bardziej konkurencyjny. I wtedy właśnie jest większe działanie urzędów antymonopolowych. Także no tutaj polityka antymonopolowa jest różna w różnych państwach. Należy do niej podchodzić z dystansem i z wielką analizą wszystkich zjawisk na rynku. Monopol naturalny państwa stara się również regulować. Obecnie większość monopoli na rynku na całym świecie, w krajach rozwiniętych, ma charakter monopoli naturalnych, polegających daleko idącym regulacji ze strony państwa. Monopol naturalny powstaje, gdy koszt przeciętny maleje dla rozmiarów produkcji określanych punktem rynkowym, a koszty stałe są wysokie. Popytem rynkowym, przepraszam, a koszty stałe są wysokie. W rezultacie jedna firma może zaspokoić popyt rynkowy po niższych kosztach, niż zrobiłaby to dwie, trzy firmy. Tutaj na przykład wodociągowe przedsiębiorstwo można wziąć jako przykład, postawić, ponieważ położenie rur przez nie jest tańsze niż położenie takich samych rur przez 2, 3 lub 4 przedsiębiorstwa wodociągowe.
Oczywiście konkurencję w gałęziach, gdzie działają monopole naturalne, można chronić na przykład poprzez pozostawienie monopolu naturalnego poza jakąkolwiek regulacją, poprzez podział monopolu naturalnego na mniejsze, konkurujące ze sobą podmioty, ale wtedy taka gospodarka stanie się mniej efektywna produkcyjnie, bo dobra będą wytwarzane po wyższych kosztach przeciętnych i pojawi się rywalizacja między firmami, nie konkurencja nawet, a chęć wykluczenia danych podmiotów z rynku. I można też powołać organ regulacyjny, który może ustalić konkretną cenę i wielkość produkcji w danej gałęzi. Cena jednak ta musi pozwolić monopoliście pokryć jego koszt przeciętny i umożliwić osiąganie zysku normalnego, ale też nie może monopolista zbyt bardzo podnosić ceny, czy też urząd zbyt ceny wysokiej podać, ponieważ muszą być osiągane korzyści społeczne. Regulacja cen opartych na kosztach, a regulacje wykorzystujące ceny maksymalne. Takie to regulacje pojawiają się, ustalając ceny, które narzuca się firmom tak, żeby ten monopol naturalny, chronić konkurencję w tym monopolu naturalnym. Problemem na rynku, dowodem na to, że jest on nieelastyczny, jest również problem niedoskonałości informacji i asymetrii informacji. Asymetria informacji występuje wtedy, gdy dwie strony zaangażowane w transakcję rynkową mają nierówny dostęp do informacji, to znaczy jedna strona wie więcej niż druga. A niedoskonała informacja występuje wtedy, gdy nabywca, sprzedawca lub obie strony nie są w 100% pewne co do jakości kupowanych i sprzedawanych produktów. Rynek tandety tutaj się pojawia i przykłady niedoskonałej informacji inne, na przykład ludzie ogólnie, przekonanie jest takie, posiadają takie przekonanie, że im ceny wyższe, tym produkt lepszy jakościowo, im ceny niższe, tym produkt jakościowo gorszy, ma mniejszą jakość. No i tutaj również ta regulacja cenowa może być korzystna. Niedoskonała informacja wpływa na cenę i ilości w stanie równowagi rynkowej. No tutaj tak jak podałam, popyt może spadać i rosnąć przy wyższych cenach, ale przy niższych cenach również. Cena zmienia postrzeganie jakości produktów w warunkach niedoskonałej informacji. Tu również, jak wspomniałam, niektóre produkty, nawet o słabej jakości, mają wysokie ceny, uważane są za dobre jakościowo, a te tańsze, które mogą mieć naprawdę dobrą jakość, mają niższe ceny, uważane są za jakościowo słabsze. Mechanizmy zmniejszające ryzyko związane z niedoskonałą informacją. A na rynku dóbr i usług jest to reputacja, gwarancje, rejkojmie, umowy serwisowe.
Na rynku pracy jest to świadectwa, licencje, certyfikaty zawodowe, a na rynkach finansowych są to poręczyciele, zabezpieczenia majątkowe. Tak więc można to wszystko regulować i to ryzyko zmniejszać związane z niedoskonałą informacją, korzystając właśnie z tych przykładowych mechanizmów, dóbr, narzędzi, które podałam. Pokusa nadużycia i selekcja negatywna również pojawia się na rynku jako ten przykład jego zawodności. Każda firma chce produkować więcej, każda firma chce również być ubezpieczona od wszystkiego. Gdy ma się ubezpieczenie, to wtedy gdzieś tam firma jest bardziej skłonna ponosić ryzyko, większe ryzyko, bo wie, że gdzieś tam skutki negatywne zostają jej wynagrodzone. Jednak no, jest to również zjawisko negatywne i świadczące o tym, że rynek nie jest elastyczny. No, tutaj myślę, że wskazałam Państwu w kilku słowach, ale jednak, jak faktycznie ten rynek jest nieelastyczny, nieefektywny i momentami bywa zawodny w grze rynkowej, mogę tak określić, czyli pomiędzy podmiotami, sprzedawcami, kupującymi i jak musi, powinno, czy też może ingerować w to państwo. Tak więc mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć chociaż po trosze Państwu problem tej zawodności rynku. Mam nadzieję, że pomogę niektórym z Państwa. Na dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam serdecznie do subskrypcji mojego kanału i do usłyszenia niebawem.